Hej, witam wszystkich w omówieniu transferów y, w L E C w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jestem Kamikadze, a przed nami zmiany w Mad Lions, nowy team Upseta, zmiany Heretics i nie tylko. Tak więc y, bez przedłużania zaczynajmy. A na pierwszy ogień idzie Mad Lions, w którym Elyoya przedłuża swój kontrakt o kolejne trzy lata. Na midzie wyląduje Fresskowy, który jest Polakiem. Na bocie pojawi się Supa wraz z Alvaro. Eee, Chasy, Nisqy, Carzzy i Hylissang najprawdopodobniej opuszczą Mad Lions. Część z nich wrzuciła nawet tweety na Twittera, że szukają drużyny. Tak więc no, raczej ich nie uraczymy. Chociaż no, dalej nie ma e, plotek na temat toplanera Mad Lions, ale raczej nie będzie to Chasy. Są również zmiany w coaching staffie, wylatuje Pad. I co myśleć o tych zmianach? E, Fresskowy, Supa i Alvaro grają ze sobą już dosyć długo. Grali razem w G dwa Arctic, grali razem w Movistar Riders, w którym to osiągnęli bardzo dobry wynik na E M E A Masters, zajęli drugie miejsce, dotarli do finału, no i zagrali wyrównaną serię. Tak więc y, wydaje mi się to być dobrzy gracze. Jak sobie poradzą w L E C, no zobaczymy, ale może być ciężko pobić y, ostatnie wyniki Mad Lions, nawet pomimo tych dużych narzekań, to ostatecznie to Mad Lions wygrało Spring Split, y, z, pojechali na Worldsy, nie osiągnęli tam zbyt wiele, ale no tak jak cała Europa. Tak więc czy ten roster będzie lepszy czy gorszy, ciężko na ten moment stwierdzić, ale na pewno będzie sens im kibicować z uwagi na no właśnie nowego polskiego midlanera. No co warto jeszcze zwrócić uwagę, no Elyoya jest oczywiście Hiszpanem i Supa i, i Alvaro również są Hiszpanami, tak więc zapowiada się taki bardzo mocno hiszpański skład. No nic, tylko życzyć im powodzenia w takim razie. A kolejną plotką jest upset w Karmine Corp. Karmine Corp będzie budowało swoją drużynę w L E C, zastąpią oni Astralis, no i na pierwszy transfer biorą oni Upseta prosto z Vitality. No jest to strzelec, który pomimo tego, że Vitality nie osiągnęło dużych rezultatów w ostatnim sezonie, to jest dalej Upset uważany za jednego z lepszych strzelców w Europie. Tak więc taki kierunek ze strony Karmine Corp szyk-, szykuje nam no naprawdę dobry skład. Zobaczymy jeszcze, kto zostanie dobrany do Upseta, ale no szykuje nam się kolejna ciekawa ekipa w L E C.
A kolejne duże zmiany niesie nam ze sobą Heretics, w którym mamy powrót starego G dwa z dwa tysiące osiemnastego roku, Wunder, jankos, Perkz, Flakked i Kaiser. Mamy tutaj trzy transfery, Wunder, Perkz oraz Kaiser. No i zmiany, które są dosyć kontrowersyjne. Perkz wraz z Kaiserem no, zajmowali ostatnie miejsce w Vitality, prezentując no, dosyć, nie, dosyć słaby poziom indywidualny, ale są to zawodnicy, którzy potrafili pokazać, że są w stanie zagrać na najwyższym poziomie, tak więc fani oczekują, że ich forma wróci. Jest również Wunder, który grał w Fnatic i tam początek roku był bardzo ciężki, Wunder też nie wyglądał najlepiej, ale na obronę Wundera są, jest kilka z ostatnich serii z Summer Splitu, w którym musiał zmienić Oscarinina i w tych seriach pokazywał się naprawdę dobrze, grając na czołowych toplanerów. Tak więc no, ten roster troszkę nie wiadomo, bo mamy graczy, którzy potrafią zagrać na najwyższym poziomie, ale mają za sobą nie najlepszy okres. Tak więc zobaczymy, czy to wypali. Ja będę bardzo kibicował temu rosterowi. Bardzo, bardzo mnie ten roster jara, tak więc przekonamy się, jak wyjdzie, ale na pewno jest to jeden z, jedne z głośniejszych transferów, które zobaczymy w tym sezonie w L E C. I jeszcze odnośnie Vitality mamy Douglasa, który zagrał ostatnie trzy gry z sezonu zasadniczego w Vitality. Niestety drużyna już była w takiej opłakanej pozycji, że nie udało się nic zrobić z tym ostatecznym wynikiem. Douglas jest młodym, utalentowanym polskim dżunglerem, tak więc miejmy nadzieję, że następny sezon okaże się dla niego bardziej łaskawy i będzie mógł się w nim pokazać z jak, najsem-, jak, z jak najlepszej strony. A ostatnią drużyną, którą będę dzisiaj omawiać, jest G dwa, które nie dokona żadnych zmian. Jest to już oficjalnie potwierdzona informacja G dwa na następny rok. Nie dokona żadnych zmian. Ciężko się dziwić, drużyna wyglądała bardzo dobrze pomimo braków, pomimo braku międzynarodowych sukcesów. To udało mi się wygrać Winter, udało mi się wygrać Summer, udało mi się wygrać Season Finals. Ciężko tutaj szukać zmian, ciężko też znaleźć lepszych zawodników. Tak więc no, zostaną oni razem na następny rok i zobaczymy, co uda im się tym razem osiągnąć. I to by było na tyle w pierwszym odcinku z transferów. Następny sezon zapowiada się bardzo ciekawie i ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, suba, dzwona i zapraszam was na Twittera. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siema!